Y, dawno mnie tu nie było, więc gramy w Warface i niszczymy sobie psychikę. I była aktualizacja i mnie nie było. Więc... Trzeba... O! Gambit. Tej coś będę pewnie używał. Co tu jest? Had. Gówno. Jakiś tam nóż. Zobaczymy jeszcze, co jest w zleceniach może. A tutaj Nivel de Casa Pro X D, nawet nie po polsku to mam. No i się zesracho. Tu jakiś... To jest spoko. To jest jakiś granatnik. Ktoś wbił. Witam serdecznie. No granatnik, jak nic. To jest... O, tak nie będę miał. I tak pewnie... Tak? Ale i tak pewnie nie będę sobie kupował Battle Passa, więc... Gdzie były? Tu były zlecenia. <clears throat> To jest jakiś... O, to jest za pięćset, to była jeszcze jakaś inna. <clears throat> Skrzynia zone. To sobie w sumie możemy kupić. Wygraj pięć meczy P V P. P V P. A to się z okazji na każdego się będzie zaliczać. Zagramy sobie też ten nowy tryb. Nie wiem, Sahara ma zmienić.
A właśnie, jeszcze zmienimy se... Gdzie to? No i zahało się. Na pokoju. Czy są te nowe, bo miały dojść nowe mapy chyba. Zaraz zobaczymy. D siedemnaście, nowoczesne podkładanie, nowa mapa. D siedemnaście, nowoczesne podkładanie bomby. Destination. A ciekawe, czy te mapy są w ogóle też na rankedach. O, jest też gra z bronią na pokojach, czyli to jest chyba to ten tryb, że się zmieniają bronie. To spoko, że to jest na pokojach. Most, kurde, jeszcze piramidki. I teraz pytanie, czy te... O, ktoś... Bich. Impreza mochcia. A, a masz? Czekaj. No dobra, mam, nie mam powiadomień włączonych. Już, już, już idę, już idę. Hello, it's me. Hello. O. Hello.
Halo?
Halo.
Ej, poczekaj na mnie w tym Warface, halo.
Ok.
Jesteś?
Tak.
No są, jak coś to są nowe mapy, są na rankedach, bo widziałem. Ogólnie wiesz, że jest yard zbagowany i znowu jest ciemny i teraz nie da się naprawić. Znaczy u Terminatorka coś widziałem, że się jakoś da, ale ja nie wiem.
Ok.
Bo wczoraj ze szklanką graliśmy i tam są...
To, a to, ale... Ale to czekaj, bo gramy rankedy, czy bo ja wczoraj zagrałem jeden meczyk, to gra z bronią, to jest mega fajna.
Yy, ranked jeszcze... A, co, ale wydarzenie?
No. To jest to, że ci się broń swapuje co chwila, czy tam dwa.
Nie wiem, ja nigdy... Nigdy tego nie grałem.
No to zagramy i zobacz.
Ale ja bym rankedy zagrał, bo mi się nie chce chyba tego.
To dajesz, e, daj jeden meczyk i idziemy rankedy, jedna rozgrzewkę. Tak o.
No dobra.
To. Bo to jest takie coś jak wyścig zbrojeń w C S-ie, że masz robić dwa kile jedną brońką i ci się zmienia.
Ja wiem, wiem.
Ale to jest fajne, mi się to podoba.
Tak właśnie myślałem, jak to widziałem. Nie wiedziałem w ogóle, o co tu chodzi i w ogóle jak weszłem do lobby, to tego nie zauważyłem.
To też jest, to ej, fajne jest to, fajne jest to, że to też jest na pokojach, nie? Bo mega fajny tryb.
O. No to fajnie.
Będzie grane. A czekaj, zmienię sobie w ogóle.
Ej, wiesz, że grałem chyba... Z... Wiesz, że Jaruś już ma piątkę na rankedach?
Ej.
Sen się rozpadły.
Ej, a ogólnie to te, to zresetowały się rangi na rankedach, nie?
Jak to się nazywa? Mhm. O, Enzi się rozpadło.
Znaczy nie na rank... No, ale do ok. A w ogóle też są te y, ustawienia się te zresetowały, nie?
No ta.
Ale fajna zawieszka.
No jak, jak Karam na przykład ma czwórkę na rankedach? Ja nie wiem, jak oni to tak szybko wbijają. W ogóle wiesz, że Kojot chce sobie kompa kupić? I się, i będzie grał w Warzone'a na kompie?
Bo on mówił, że meta na kompie w Warzone to jest czterysta P O V. Czy tam słowa.
No to tak. <laughs> W ogóle, jaki on musi mieć komputer, żeby mu to ten...
Jednym słowem debil.
On myśli, że ma ten, ma komputer z komunii i ten.
Ej, jednym słowem Karam ma czwórkę, a taki chłop, który też w ogóle jest w Oenzich, podobno z Patryk, którego mam znajomych, nie wiem skąd, ma siódemkę, więc X D.
Ale trochę, bo patrz, Karam jest piąty w O N Z. Yy, był gdzieś tak, jak dołączali, to był gdzieś czterdziesty, tak szybko by nie nabił tych stopni, nie? Chyba.
A do tego trybu nie można zapraszać znajomych.
Wątpię, że on...
Gra z bronią, no, to gram rankedy.
No, na raz, dwa, trzy dawaj.
Nie, dobra, gram rankedy.
Losowa mapa, aha. Ty grasz normalny tryb? Jak mnie zapraszasz? Czemu ty masz jakiś dziwny klan?
Co?
Masz jakiś dziwny klan.
A ja mam klan?
No, never give up.
A, no bo to chyba wtedy się bawiłem tym Imbelem i taki name mnie zaprosił, <laughs> bo byłem bez. A ja z dupy go miałem znajomych w ogóle. Ale fajny jest teraz, jak robisz te w głowę.
No, nie wiem, czy fajnie, mi się też tak na początku wydawało, a potem się wkurza.
Znaczy to jest jak masz achievkę po prostu.
<laughs> Fajna teraz nowa muzyczka jest. <laughs> Jak się wczytuje, to jest zarąbiste.
Kapitan podłoga wilk kropka p l.
Ty, ej, nie było... No bo ogólnie, no bo ogólnie to nie było mnie pięć dni, no nie? I w, oni wy się ogólnie pogodziliście, czy nie?
Mm.
Czy jak?
No tak. Że ten, że lojalnych
No bo im piszę, bo im pisałem na grupie, a potem...
to tylko Wiktor chciał wrócić, nie? Yy, a potem się okazało tak, że Ptyś i Szklanka też wrócili. Bo tylko że jest taki warunek, że nie mam ich tam ten tak wyzywać, nie jak wcześniej.
Ok.
I nie mam na przykład... Ej, ale tu jest jasno! Na górze jest jasno w tym domku. W ogóle ja nie wiem, czy tam farba nie jest zmieniona.
Tutaj tak było.
W tym domku jest jakoś jaśniej. Nie, jaśniej jest.
Tak było, debilu.
A, bo może ja mam jaśniejszą grę.
Ło, ale się kampi za tym. Tylko mu łeb wystaje. Z jakiegoś, nie wiem, czy to jest jakiś...
Gdzie za tym?
Tu, tutaj, no, ale jego zabili chyba.
Teraz go zabili. Cyrk, wiesz jaki jest dobry?
Jakiś Mati też jest. Ty, tu jest inaczej, w tym, w tym warsztacie. Też mi się wydaje.
Warstart. No ale tam też jest tak jasno. No ogólnie jest jaśniej w tych miejscach. I to nie, to by aż tak mi nie pojaśniło, jakbym miał jaśniejszą grę. Cienie są po prostu inne.
Ty, ale grę zlagowało, czy to mnie...
I cieniami robili, wiesz? Warface robił coś z tymi cieniami i na przykład Jarcy.
Ej, a mam pytanie, mam pytanie, no nie? Grasz normalnie?
Ja gram normalnie.
No czy jest gra, bo u mnie zlagowało, czaisz?
No tak.
O. X D, ja myślałem, że to u mnie, bo weszłem w ustawienia, a teraz jak coś zmieniasz, to się tak laguje ten Warface. A nie bomby, a nie, to my podłoż... Co jest?
No my podłożyliśmy.
Ja... Nie wiem, czy jest to sekundowego laga, jak weszłem w ustawienia.
W ogóle też Rapid Fire z tego. Ten Circle jest odpalony na daleko nawet, ci powiem.
Ej, ta zawieszka, ten karambit jest fajny.
No, ja go mam, ja mam na Searsu. Właśnie. Zarąbiste jest. Najlepsza według mnie zawieszka. Ale w ogóle widziałeś, że tych rankedów nowych nie wprowadzili?
Ej.
Ciekawe czemu tego nie wprowadzili. Pewnie nie zdążyli go dokończyć.
Ej, dlaczego ta gra jest taka cicha?
Bo masz ustawienia zmienione. Chłopa na daleko z Circla zdjąłem.
Tylko oni siedzą góra i się trzymają za rączki.
Co jest?
Tam wszyscy siedzą góra.
Ale dobry jest ten circle. Za dobry. Potem się kampi na górze. Zabiłem.
To jest jeszcze medyk.
Aha, tu ich tam czterech było pewnie.
No.
Ej, bo jest paka, nie? Paka wydupia. To jest nasza? Ta, to jest moja. Ja ją podłożyłem. Ty grasz A M B w ogóle zauważyłem.
Ale ja dobry w tę grę jestem.
No, no, mi się po prostu wydaje, że są słabi ludzie, bo ja też tak, takie staty robię.
Ogólnie o, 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 teraz oglądałem takiego chłopa i on nie wiem, nie, nie wiem, czy teraz tak słabi ludzie w tej grze są, czy...
Ej, w ogóle wiesz, że A K piętnaście znerfili. dziewięćdziesiąt w głowę zadaje zamiast na hita zdejmuje. I czasem ma coś takiego, że za dziesięć zadaje jak A K dwanaście na cicho. Znaczy na głośno pewnie tak nie ma. Ale A K dwanaście czasem za dziesięć pierwszy strzał daje, nie? Chłop się kampi za boksem z Witiazem.
A ja nie mogę w tego, a ja nie mogę w tego medyka trafić.
To bez beki teraz Witia zagrają te kamperzy.
Mogłem poczekać.
Plecy masz.
Mogłem poczekać, byłby S frag drugi.
Plecy, plecy. Zabili go chyba.
Byłby S dwa fragi, jakby odrodził. A, tu, aha. No ok.
Surfire'a muszę zagrać.
A jestem bardzo spokojny po tych wakacjach.
<laughs> No ja już nie.
Nic się nie dzieje.
Nie grałem przez tam trzy dni. No i było dobrze, ale teraz jak grałem.
Zwykła, spokojna gra. Nic się nie dzieje. Wakacje w Słupsku oddają, a tak dokładnie to jakby, jakby to Szklanka powiedział, czekaj, jak, byłem w ogóle w takiej miejscowości, jakby to Szklanka powiedział zamiast ry, i, czyli jowy, jowy. Byłem w miejscowości Chochowy za Słupskiem. Fajnie tam było, nie powiem, że nie. Spoko wakacje.
Ej, może ja zrobię z tego cyrkla snajperkę, czekaj. Dam sobie przy... celownik razy, razy dwa. No i teraz można grać.
I...
Mam snajperkę.
Where is enemy?
Pewnie góra jedynka są.
Where is an... Yes.
Ta, od wody, od wody.
No nie, przełaź mi przed ekranem, Szymon, no bo...
Mordeczko.
Bo no, no, bo no. Nie, spróbuj tylko.
No kurde, góra jest!
A ja nie umiem chodzić.
Ja też mam takiego aima.
Ło.
Oj, oj, oj. Masz czas. Weź go podjedź, zraszuj go, masz czas. Szybko, zanim ci ucieknie.
Czekaj, to jest mina.
No. Nie, nie rozbroisz tak. Cię zabiję tu. No co?
Kurde no!
No serio, mogłeś go zabić, jak miałeś te trzydzieści sekund, mogłeś go podjechać.
zero kropka jeden. A ja się, ja się bałem, bo ja miałem loa.
No nie, M B to raczej by szybko zabił.
Ale oni <laughs> mnie nie mogli trafić. Gdzieś oni mieli wylew i ja też. Może i bym to porobił, w sumie racja, ale nie wiem, bałem się jakoś podjechać. Ło! No ale wylew. Ja mam kompensację celu, czekaj. Trzeba sprawdzić. <laughs> Mam!
Uuu, odkurzacz!
Tu, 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 coś.
Kurde, no on ma za dziewięćdziesiąt go obiłem. A nie, pięćdziesiąt tylko.
Pa, Mati to porobi. Pa. Jaki odpał. Widzisz go? Widzisz? Widzisz. Pa to, pa. A, pochobił, pochobił. A kapitan Wilk debil. O, hihi. A wiesz, że ma wejść naj, nowa najlepsza broń w tej grze? To M S B S Radon Custom. To ma być potężne, jesteś? Tej. Ej, tej. Ha? A to mój.
Od kontenerów za bok.
W ogóle patrz na tego chłopa, co rozbraja, na jego nick patrz. Widzisz?
No, Pinkweed. A, a jego klan jest lepszy.
<laughs> Widzę właśnie. Ja, ten Circle jest dobry. Tym ba... I ten, ten, ten Ruger. Ja z samego Rugera wczoraj się...
Zgadzasz. X D. Ale ja mam trzy, mam staty na plusie z Amby. Ale ja dobry w tę grę jestem.
No ogólnie wszystkie bronie są teraz wyrównane w miarę, każda broń jest dobra. Circle, Circle w ogóle nerfa nie dostała, nawet buffa chyba dostał. Ja nie. Ten Circle jest mega odpalony. On na daleko normalnie ściąga w heada. Ciekawe, kiedy na mapę tą nową dobiorę.
Ja najbardziej chyba z tych nowych chciałbym mieć D siedemnaście i Destination. Nie, D siedemnaście i mosty.
No tak, bo...
D siedemnaście i mosty są teraz fajne, bo są takie zimowe.
O... No ja bym chciał wszystko, <laughs> powiedzmy.
Też.
Te piram... te...